Po horyzont pusto i płasko.
To największa katastrofa ekologiczna naszych czasów.
The sea was here.
Czwarte największe jezioro świata przez blisko pół wieku praktycznie przestało istnieć.
Много русский был, все ушел. Когда море ушел, они тоже ушел.
Ten materiał to zapis naszej podróży przez Uzbekistan. Podróży, której celem był najtrudniej dostępny festiwal techno na świecie. Ale zanim udało nam się tam dotrzeć, zaznaliśmy lokalnej kultury i poznaliśmy historię tego stosunkowo młodego państwa. A żeby dostać się na sam festiwal, musieliśmy odbyć podróż przez dno tego, co kiedyś było wielkim Jeziorem Aralskim.
Taniej niż Biedronka, super zniżki. <laughs> It's a, it's a, it's a all.
Samarkanda, plac Registan, który powstawał w czasach dynastii Timurydów, czyli między piętnastym a siedemnastym wiekiem i do dzisiaj robi ogromne, wręcz mistyczne, magiczne wrażenie. Sama Samarkanda to miasto kupieckie, bo położone na trasie słynnego jedwabnego szlaku i swój kupiecki charakter zachowała trochę do dzisiaj.
When people come in here, exactly we say, uh, where do you come from? And people say, from Japan, we say, konnichiwa, o genki desu ka? Normally we are trying to speak in uh, Japanese, in Italian, say, ciao ragazzi, come stai bene? You can solo guardare il negozio dei ricamati, cuscini, copriletto, copritavola, and exactly, bonjour, voilà, plaisir des yeux, tout le bon prix. Uh, uh, exactly, it's mean so much, yes, we practice our languages. Why? It's mean a lot of tourists.
So you are true seller like from the Silk Road time.
Yes. Yes, maybe my grandfather was, uh, because he was in trade, exactly we know, uh, but uh, maybe he had a talent to speak in a lot of languages too.
Wpływy kultury, architektury perskiej zauważalne są tutaj gołym okiem, ale Uzbekistan to prawdziwy wielokulturowy tygiel. Mieszkają tutaj Uzbecy, Tadżycy, Rosjanie, Persowie. Bardzo bogata historia, bardzo bogata kultura, ale sama historia Uzbekistanu wcale nie była taka prosta, jak mogłoby się wydawać.
Już w dziewiętnastym wieku poszczególne chanaty były podbijane przez carską Rosję. Najpierw więc Imperium Rosyjskie, później przyszedł czas Związku Radzieckiego, po którego upadku Uzbekistan stał się niepodległym państwem.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku do władzy dochodzi Islam Karimow i od razu zaprowadza rządy twardej ręki. Zaczyna się budowa tożsamości narodowej Uzbekistanu. Sam kraj odcina się od Rosji i przeszłości radzieckiej, ale sam Islam Karimow to twardy autokrata, który de facto zamyka cały Uzbekistan na ponad dwie dekady.
Do dwa tysiące szesnastego roku uzyskanie wizy, nawet turystycznej, było trudne i kosztowne. Uzbekistan obawiał się wszystkiego, co obce i co potencjalnie mogłoby zagrozić utrzymaniu władzy przez reżim Karimowa. Krytyka prezydenta rządu była karana. W kraju działała też tajna policja. Po śmierci Karimowa nowy prezydent zaczął powoli otwierać ten kraj na świat.
Czy można wysiedlić ludzi z centrum miasta, z ich domów i mieszkań, żeby zbudować nowe centrum miasta? Można, jeśli jest się w Uzbekistanie. Czy można zbudować wielkie inwestycje, które de facto stoją puste i można tylko nimi nacieszyć oko? Tak, w autorytarnych reżimach jest to możliwe.
Bo mimo poluzowania polityki, Szawkat Mirzijojew, nowy prezydent, kontynuuje autorytarną tradycję swojego poprzednika.
Prezydent Uzbekistanu i mer Taszkentu wymyślili sobie powstanie wielkiego projektu, który ma otworzyć oczy niedowiarkom, czyli Taszkent City. Taszkent City robi ogromne wrażenie nie tylko na nas, Europejczykach, Polakach i turystach przyjeżdżających do Uzbekistanu, ale przede wszystkim na mieszkańcach Uzbekistanu, którzy przyjeżdżają zobaczyć, jak wygląda realizacja nowego uzbeckiego snu. Problem w tym, że te wszystkie wieżowce to w dużej części wydmuszki, atrapy, tak żeby cieszyły oko, ale co z tego, skoro zdecydowanej większości społeczeństwa nie stać na te wszystkie dobrodziejstwa, które nowa władza im proponuje.
W dwa tysiące dwudziestym piątym roku do wieżowców wprowadziły się duże firmy, ale sytuacja materialna mieszkańców dalej nie uległa radykalnej poprawie. Pensja minimalna to około trzysta dolarów. Dobre wynagrodzenie zaczyna się od sześciuset dolarów. Dlatego wiele zachodnich produktów cenowo wciąż jest nieosiągalnych. Taszkent to tylko przystanek na naszej trasie na festiwal Stichija. W drodze nad Jezioro Aralskie wybieramy się jeszcze na krótki górski odpoczynek.
Uzbekistan to kraj kontrastów. Z jednej strony mamy pustynię, wyschnięte Morze Aralskie, suchy klimat, z drugiej strony przepiękne góry, tak na granicy z Kazachstanem, który oddalony jest zaledwie o kilka kilometrów od miejsca, w którym się znajdujemy, jak i z Kirgistanem i Tadżykistanem.
Blisko tysiąc kilometrów dalej otoczenie i natura zmieniają się nie do poznania. Klimat rodem z Mad Maxa i filmów postapokaliptycznych.
Po horyzont pusto i płasko. Ciężko uwierzyć, że kiedyś tu było morze, a właściwie słone jezioro Aralskie, czwarte największe słone jezioro na świecie. Dzisiaj jedynym śladem po tym, że kiedyś tu była woda i życie, są muszelki i osadzona na dnie dawnego jeziora Aralskiego sól.
Skutki błędnych decyzji człowieka na zawsze zmieniły to miejsce. Klimat w całym regionie stał się suchy, a warunki do życia skrajnie niekorzystne. Pustynia powstała na dnie wyschniętego jeziora jest zanieczyszczona pestycydami i nawozami spływającymi uprzednio do tego zbiornika wodnego. Mówimy tu o ponad pięćdziesięciu tysiącach kilometrów kwadratowych. W latach sześćdziesiątych władze radzieckie podjęły decyzję, że na terenach republik uzbeckiej, kazachskiej i turkmeńskiej uprawiana będzie na wielką skalę bawełna. Wtedy zaczęto odprowadzać wodę z rzek zasilających jezioro. Kanały irygacyjne miały setki, tysiące kilometrów. Pola bawełny się rozrastały, a wraz z nim rosło też zapotrzebowanie na wodę. Skutki to zwiększenie liczby osób zapadających na ciężkie choroby, padaczkę, tyfus, białaczkę i choroby układu oddechowego. Zagadką pozostaje też poligon broni biologicznej, który umiejscowiony był na wyspie Wozrożdienia. Już dwie dekady temu zanikł pas wody dzielący południowy brzeg wyspy od lądu stałego. Od tego czasu żyjące w tym rejonie zwierzęta lądowe mogą bez przeszkód przemieszczać się pomiędzy byłym poligonem a otaczającym go terytorium, co w istotny sposób zwiększa niebezpieczeństwo niekontrolowanego i nie dającego się przewidzieć rozprzestrzeniania z porzuconych laboratoriów nieznanych szczepów groźnych drobnoustrojów. W dwa tysiące drugim roku zneutralizowano tam ponad sto ton wąglika. Na miejscu dowiadujemy się, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku władze Uzbekistanu zrównały cały poligon z ziemią.
семьдесят пять семьдесят четыре год был, был море. И потом меньше, постепенно, постепенно ушел. Вода не было, мало вода был Амударья, Сырдарья мало был. Там Каракум копа, канал копал там, Туркменистана, на пески ушел вода все. Вода немножко был, и потом море ушел. А море ушел, Там озеро много было здесь. Озеро много было. Там рыба, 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 рыба много было. Вот так. Вот, там,
A ty rybak тоже był?
да, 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 да. Я там пенсия, потом пенсия. тридцать, тридцать четыре года.
Żyjących świadków jest coraz mniej. Problemem w zbieraniu takich historii jest też komunikacja. Starsze pokolenie nie posługuje się tutaj ani rosyjskim, ani uzbeckim. Ich językiem jest język karakałpacki.
It did not disappear in one day, of course. The old people say that they could not notice how it was disappearing. So the old uh, fishermen, they, they say, so the first signal was uh, the, the disappearing of uh, sturgeons, sturgeons and barbels. These are, these are fish species, and they could not live in the salty water. That was the first, one of the first signals.
Od lat sześćdziesiątych poziom wody w Morzu Aralskim obniżał się średnio o dwadzieścia centymetrów rocznie. Dekadę później było to już pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, a od lat osiemdziesiątych średnio o osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centymetrów rocznie.
Czyli w takich miejscach jak to najlepiej widać skalę całego zjawiska. Na przestrzeni kilku dekad woda z tak zwanego Morza Aralskiego praktycznie całkowicie zniknęła.
Aral Sea was our grandfather, grandmother. Of course, it's, it's sad. It's, the weather is dry, for example. Uh, we can see every day, we can notice the climate changes here. There are more dust storms now. Of course, it impacts economical way. So there are no, uh, more people are unemployed. Before, everybody was engaged in fishing and fish processing. Now people, most people are working in other countries, like in Kazakhstan, Russia.
Ciężko w to uwierzyć, ale nawet w tak niesprzyjających warunkach, gdzie latem temperatury sięgają ponad czterdziestu stopni w cieniu, a nawet sześćdziesięciu w słońcu, żyją ludzie i prowadzą tutaj swoje codzienne życie na tej pustyni.
И вода была здесь была. Уже, уже ушел в море туда. Отсюда пятьдесят километров, Аральское море. Там часть. Отсюда пятьдесят километров. Да. Короче, сорок лет назад здесь было море, короче. Здесь было все. Это как лодки все здесь, рыбаки здесь все здесь были. Жить нормально.
Żyć здесь.
С компрессором работаем, газовый компрессор работаем.
Mhm.
Газы, короче, перекачаем туда-сюда. Здесь работаем.
Robota jest.
Работа есть.
Деньги, деньги тоже.
Жить, деньги есть, деньги тоже. Жить можно.
Po całodniowej podróży, jazdy po bezdrożach, udało nam się dotrzeć do brzegów jeziora.
Być może jest to już jedna z ostatnich szans, żeby zobaczyć to, co zostało z Jeziora Aralskiego, słonego Jeziora Aralskiego, ale muszę przyznać, że widok pewnie żadne nagranie wideo i żadne zdjęcie nie odda w stu procentach.
Pozostaje nacieszyć oko, odpocząć w jurcie i ruszać dalej.
Karakałpacja, miejscowość, która nazywa się Mujnak, niegdyś była znana z rybołówstwa i z przetwórstwa rybnego, a dzisiaj znana głównie z tego, czyli z wielkiego cmentarzyska wraków. Kiedyś te statki wypływały w Morze Aralskie i tętnił tutaj biznes, tętniło tutaj życie. Dzisiaj organizowany jest tutaj wielki festiwal muzyki elektronicznej, który ma zwrócić uwagę ludzi, którzy przyjeżdżają do Uzbekistanu, na problemy dotyczące zmian klimatu i wpływu człowieka na środowisko.
The city was full of life. About one hundred thousand people lived here in Muynak. Now the population is about uh, thirty-five thousand people now.
Festiwal Stichia nazywany jest najtrudniej dostępnym festiwalem techno na świecie. Nic dziwnego, bo żeby się tutaj dostać, trzeba po pierwsze przylecieć do Uzbekistanu, później kolejny samolot do miejscowości Nukus, a stamtąd jeszcze trzy godziny jazdy samochodem.
Этот фестиваль как раз-таки призван, э, вернее, этот фестиваль как раз-таки проходит под эгидой того, чтобы привлечь внимание к проблеме Аральского моря, так как сейчас очень большое внимание уделяется тому, чтобы э, воду вернуть обратно. И э, вот как если, допустим, прогуляетесь и увидите, что от народа Европы, народу э, Каракалпакстана сюда было посажено большое количество, двадцать семь тысяч деревьев. Как бы вот, поэтому что-то происходит и, как показывает тенденция, происходит в положительном ключе.
А это катастрофа, с какой стороны ни посмотри. Мы становимся лучше и где-то бережливее, и это как бы нас объединяет, сплочает наши регионы, что у нас есть что-то общее вне зависимости от границ государственных. Это ресурсы, которые мы должны беречь. Надеемся, у нас все получится. И благодаря вот такому фестивалю, где идея объединять людей, и в том числе и в сохранении нашей экологии, мы этого добьемся.
Dzięki wsparciu ambasady R P w Taszkencie na festiwalu zagrała też D J-ka z Polski, Beksa.
Jeszcze dziesięć lat temu nikt nawet nie marzył o zorganizowaniu niezależnego festiwalu w tym kraju. To też pokazuje, jak bardzo zamknięty był Uzbekistan.
It's like a four days in a year when the people from Uzbekistan, like me, like, like the people who is coming here, can feel freedom.
Determinacja organizatorów i samych uczestników Stichii pokazuje, że wszystko jest możliwe, a świat może być po prostu lepszym miejscem.